Dobra. Jesteśmy tu. W moje urodzinki. A tutaj co się dzieje? Tam nie ma żadnych kotków. Kuleczka! Kuleczka, gdzie jesteś? <laughs> Tu jesteś? O, łobuzik. Łobuzik ta. O, patrzcie, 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 patrzcie. Nóżki przeciągane. Przeciąganie. Kuleczka i przyciąganie ziemskie. Dupcia. Dupcia. Idę do łobuzika. Łobuzik! Łobuzik! Szybciutko tu chodź. Łobuz. Łobuzik. Ale kuleczka odejdź, bo łobuzik tutaj idzie. Teraz. Teraz tutaj łobuzik idzie. Cześć, kochaniutki. <laughs> Cześć. Cześć, łobuzik. To jest łobuzik. Spokojniutki. Główką sobie macha. Tak jakby nie dowierzał. I wrócił sobie na schodki. Kochaniutki, patrzcie jaki słodki. Patrzcie jaki słodki jest łobuzik. Kochaniuteńki. Gdzie byłeś tak długo, jak cię nie było, co? Kochaniutki. Maluteńki. Łobuzik to jest dopiero piękny kotek. Patrzcie. Kochaniuteńki. Mój kochany łobuzik, tęskniłem za tobą. Szarżują tu na tych ulicach, a przecież tu kole kuleczka tu przecież jest. Nie wolno tak szar szarżować tutaj. Idziemy zjeść, kuleczka, co? No pewnie, że idziemy, chodź. Co mówiłaś? Co kuleczka mówi? <laughs> Staje na dwóch nóżkach aż. O, a kto to tak pędzi? Malutki. Kto to tak pędzi? Jak wściekły? Jak jakieś wściekłe zwierzę, jakaś bestia w koloseum. Co? Co to za bestia? Mała, żarłoczna. Co wszystko by pożarła. Co? A, to tylko kuleczka. Nie mamy się czego obawiać. Kuleczka o smaku indyczka. Nowy paluszek od sma- o smaku indyczka. Smakuje? O, upadło chyba ci. Kuleczka, jak ty jesz? Proszę.